Słuchajcie, wyborcy PiSu, bo wy czasami włączacie ten kanał, więc moje pytanie do was. Co PiS robił Putina? Co kierowało PiS-em, że według was oczywiście, że pojechało tak już w otwartej przyłbicy spotkać się z Putinem w Budapeszcie i głosować za tym, żeby Polska wyszła z NATO, żeby wyszła z Unii Europejskiej i żeby po prostu Ukraina przegrała wojnę, żeby partia faszyzująca w Niemczech wygrała wybory, czy w Holandii, która oficjalnie chce Polskę zaatakować i przywrócenia granic z jakiejś tam, nie wiem, któregoś tam <laughs> roku, którego tam debile wymyślili. No powiedzcie mi, dlaczego wasi przywódcy, pan Morawiecki, wasz prezydent w postaci pana Mastalerka, Vogel, te wszystkie Kamińskie, Kownackie, te Kowińskie, te wszystkie te gejopisowskie, dlaczego one pojechały, występują na zjeździe partii proputinowskich w Budapeszcie i wspólnie machają ręce, biją sobie brawo, krzyczą precz z Polską, precz z Unią Europejską, precz z NATO. Niech żyje PiS, niech żyje Fabisz, niech żyje tam jakieś inne te partie prawicowe, czy raczej nazistowsko-komunistyczne w Unii Europejskiej. Niech żyje Putin, niech przegra Ukraina. To są ich hasła. To są wasi idole, na nich przez 8 lat głosowaliście, tak? Ja wiem, że w telewizji oni tu w Polsce mówili wam co innego, no ale teraz macie czarno na białym, że przez 8 lat was oszukiwano, bo wcześniej już to robiono, ale wy tego nie mogliście obejrzeć, bo wam tego TVP nie pokazało. A teraz, skoro już to wiecie, że to już nie jest żadna plotka, żaden fake news, to to jest prawda, że oni oficjalnie w Budapeszcie za ręce się trzymają i śpiewają z Putinem, o, jak fajnie, jakby Polska upadła. Taką piosenkę mają, niech nam żyje Polska, Polska, póki my żyjemy, by Polska upadła. To coś takiego, nawet nie pamiętam, co takie piosenki śpiewają w PiSie na tych zjazdach właśnie proputinowskich. Wy na nich głosujecie? Głosujecie na nich ten? Znaczy ja nie wiem, czy w ogóle w internet wyborcy PiSu macie, bo wy tam na wsi to mało macie, ale ty na wsi na przykład, oni wam ten Zielony Ład wprowadzili w PiSie i przez który tak macie problemy. Dlaczego na nich wciąż głosujecie? Przecież to oni wam wprowadzili, a Tusk wam to wszystko ładnie wyprostował. Ktoś mi kurwa powie, jaka jest, czym się kierujecie, no? Jaką racją stanu, no? Że co? Że nawet przeciwko 500 plus byli. To jest naprawdę ciekawe. Pozdrawiam was, wyborcy PiSu. Zastanówcie się następnym razem przy urnach wyborczych.